Dobra, patrz, tu była drabina. O kurde.
Gdzie? Gdzie zgubiłeś?
Bo ja wiem, zgubiłem się już.
Ty jest.
Ej, Menelu. Mm, szafki, bierz wszystko, co się rusza.
Tabletka! Tabletka! Patrz, co znalazłem.
Ej, what's up? Słychać? Słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Nie, ogólnie.
Halo, halo, ej, ej.
Chodzi o to, że nas gonią potwory, a my musimy znaleźć drabinę.
Czy na Smilera trzeba się patrzeć?
Nie działa.
Bo ty wpisujesz jakieś cztery pięć dziewięć zero.
Jest tylko super.
Ej, dobra. Daj mi wpisać, daj mi wpisać, daj mi wpisać.
To jest szybko!
Daj mi wpisać. Nie wiem, o co chodzi, ale wpiszę tak. Suj dupę. Suj się.
Dobra.
Suj się, bo wejść nie mogę. osiem, pięć. Daj mi jedną tabletkę, jak coś.
Po co mi woda?
Nie, daj mi tabletkę jedną. I, i tam klikasz, i, i klikasz lewym.
To ci wrzuca. Jo.
O. Ale jesteś koksem.
Ile wziąłem?
Jedno. <laughs> Ej, szukaj wody. Może wody znajdziesz.
Kluczyk. A nie, jednak ucho. <laughs>
O kurde.
Patrz, to mam ucho.
<laughs> Ej, wpuść mnie tu.
O ty szmato. O kurde. O, coś tam było?
Nie, nie, ale chciałem, żebyś popsrał się po prostu. Stąd przyszliśmy chyba.
Dobra, cicho, drzwi.
Ja cię chwyca!
Dobra, uciek.
Jak się przestraszyłem! Jakiś niedźwiedź na mnie wybiegł, czy coś. Ej, obok mnie jest wielki ulaniec.
Pokaż. Nie wychodzę.
A w której ty jesteś szafce?
Zjeść batonika.
Ej, ty jesteś w tej szafce drugiej naszej, czy której? Biegnie! O! Ja mam, wiesz co?
Spoiler! Spoiler!
Ej, ja umrę zaraz. Chłopie, mam tak rozmazany ekran.
Czemu?
Ja mam coś typu bułek. Ej, dobra, gdzie jesteś?
Nie. Dobra, czekaj. No.
Luknij do niej szybko.
Słyszysz to?
Co?
Coś robi.
Ale tak cały czas?
Nie, mówi jeb.
Ja słyszę, że coś nuci.
<laughs> Nie wiem, gdzie jest.
Ej, co się dzieje?
Śmierdzi. Tutaj.
Bardzo tu śmierdzi.
Uciekam. Czerwono było.
Wiesz co, ja się boję tylko tego psa.
I biegnij do przodu.
Zaraz ci się zesram na ryj, jak jeszcze raz powiesz biegnij. <laughs>
Ej, no co ty wracasz?
Bo zagwizdałem kilkanaście razy. Jesteś bezokim, bezocznym chłopcem.
Dokładnie.
Wiem.
Zezem jeden. Patrz, nawet świeży, świeży oddech mam, patrz.
Myślisz, że dlaczego jesteś taki upośledzony w tym miejscu? Ej, went, w wencie coś jest, z wenta coś wychodzi.
Ej, gazują.
O kurde.
Co to oznacza?
Że idzie tam. Chyba.
No gdzie iść?
Wybiegamy.
Zamknąłem drzwi, to dobrze?
O!
Puść mnie tu. O nie, weszliśmy? Ja jestem odklejony.
O kurde, ale, ale radioaktywnie mocno.
Ej, faktycznie, popatrz w lewy dolny róg.
<laughs> A ten tam idzie. Ej no.
<laughs> A co ci chodzi? Jest tu coś? Ej, gdzieś pobiegłem. Ja umieram. Jak przeżyć?
Biegnie.
Nawet nie wiesz, co to za uczucie. Ledwo przeżyć. Ej, zginąłem.
Po co nam jakieś śmieci?
<laughs>
Kurde. A ja nie mogę ci wskrzesić.
Ja muszę znaleźć jakieś drzwi. Znalazłem drzwi. Ej, zesrałem się, bo teraz ten szczur był za nami. Ej, zapom- nie podniosłem swoich rzeczy. On tu jest! On tu jest za ścianą. Wentem się tu rąbał.
Chodź tu.
Ja chcę być gotowy do ucieczki, okej?
Nie przejdziesz chyba.
Przejdę, to jest lepszy plan niż stać za sztabką i nią wrzucać w niego. <laughs> Tym pudełkiem czy coś.
Dobra, jak kucał.
Co tam?
Zauważył nas chyba.
O kurde!
Biegnie tu! Biegnie!
Nie!
Biegnie! Zamknął nas.
Ej! Ej, daj mi tabletkę, daj mi tabletkę!
Da, dajesz. Gdzie ty jesteś? Pij. Jedz. Żryj.
Ej, m- musimy wr... A! <laughs>